W poniedziałek w Braniewie na skrzyżowaniu ulic Kościuszki z Gdańską doszło do potrącenia 12-letniego rowerzysty. Do niebezpiecznego wypadku doszło około 18:30. Ze wstępnych ustaleń wynika, że 12-letni rowerzysta próbował przedostać się z ulicy Kościuszki na plac Piłsudskiego. Nastolatek wjechał na przejście dla pieszych, kiedy na sygnalizatorze było zielone światło. W tym samym czasie podróżujący Mercedesem 63-letni Rosjanin skręcał w prawo z placu Piłsudskiego w ulicę Gdańską. Tuż przed przejściem kierowca zwolnił, aby przepuścić pieszych. Kiedy przyspieszył, z lewej strony nadjechał rowerzysta.
Rozpędzony wjechał na to przejście. Ustalono, że kierujący nie zauważył tego bezpośredniego wjazdu, ruszył pojazdem do przodu, wskutek czego doszło do zdarzenia drogowego.
Dwunastolatek z urazem nogi i ogólnymi potłuczeniami został przewieziony do szpitala w Elblągu. Szczegółowe okoliczności i przyczyny tego wypadku wyjaśni policyjne dochodzenie. Poniedziałkowe zdarzenie zarejestrowała jedna z naszych kamer. Nagranie publikujemy ku przestrodze.